A co to za cycuszek wielki? Kurwa, ale ci płynę za cyca złapałem, mówię wam, fajne doświadczenie. Będzie kurwa za ten I R L, widzowie, wezmę kurwa wieśniaka do tego Disneylanda, czy tam coś takiego. Chyba że suchar nie ogarnie nam neta, ale wtedy jebać suchara i niech spierdala, tak to jego wina. Ale ogólnie jeżeli będą, to we, pojedziemy do tego Disneylanda. Czy to jest... No.
Siema Japczan.
Siema Siemano.
Bagieta.
Siema.
Siema Luki, siema Rybson. Witam wszystkich.
Witam, witam.
Słuchasz mnie dobrze?
Tak,
dobrze.
A za dobrze, czekaj, muszę trochę zmodyfikować. Siemanko.
Normalnie to jest zaszczyt, że chcecie ze mną zagrać.
To jest zaszczyt dla nas, że chcesz z nami zagrać.
Od nowego roku y, biorę się y, ostro za YouTube'a, za Instagram. Y, TikToka.
może, może Bagieta jakiś Razem filmik nagramy na YouTube, na YouTube jakiegoś vloga.
Ja kiedyś chciałem wbić do Warszawy, żeby z wami trochę y, ponagrywać. No ale nie było takiego kontaktu, jedynie miałem kontakt z wami przez donaty, nie? Po nowym roku się skupiam na YouTubie, bo po prostu mam już dosyć klientów z budowlanki. Budowlanka schodzi na drugi etap i po prostu rozwijam e, e, współpracę po prostu z YouTube'em. Mam człowieka od scenariuszy, będzie pisał scenariusze na, na filmy, także powinien być e, progres.
No dobrze, Bagieta, to może razem coś nagramy, co?
Nie ma problemu.
O siema, Szymon!
Ty, ja ci nagrałem. Nagrałem ci y, Japczan film na Golasa. Na telefon wysłałem.
Gruby chyba nie ogarnia, kurwa.
Bo tam jest, tam jest, dlaczego jestem takim fanem Lukiego.
Jak to?
No chłopie, nawet się zachowuje tak jak ty ostatnio.
Cicho. Wiesz dlaczego Isamu jest twoim gigafanem, Luki?
Nie.
Bo jesteś brudasem jebanym i syfisz.
Ej, cztery minuty <laughs> jestem, jestem takim samym.
I on też.
Tu jest BAGIETSON? Co ty gadasz?
No, no tak, jestem. Przywitałem się z tobą nawet i samo.
Witam pana Bagietsona, kurwa, kłaniam się.
Witam, witam.
My się normalnie z, z Reala znamy. Bagieta mi zdradził sekret, kogo na kurwę chce walić.
No Pewnie, że tak.
Kogo?
Yy, potężnego yy, władcę piekieł.
pięć złotych. Gruby powiedz <laughs>
Żartowałem, orka. Ty, mam Pewora, za co on robi?
O kurwa, w okno zajebałem. Remsuła! Skurwy synu jebany, przestań mnie wyzywać!
Czy tu jest Bagieta Michael?
Tak.
Tak jest.
Siema.
Siemano.
Widzieliście, że Marcin Dubiel był u Kuby Wojewódzkiego?
Nie.
No bo ja odmówiłem.
To na pewno, kurwa. A co, chcieliście?
Ej, a co
Serio, serio, zapraszali.
chcieli...
Ja mam maila i samo zapraszali go do
Chcieli.
Tak, zapraszali.
Wojewódzkiego.
By, wiesz, jakie ISAMU by dostała pytanie? No jak, tam co lepsze? K-Dropik czy kurwa Hellcase?
No, Kidropik, bo tylko został na kanale.
Właśnie miał mówić, miał mówić. Miał się tłumaczyć przed całą Polską.
Ja mam napisane Bagietka Michal, ale lepiej brzmi BAGIETSON Michal.
Oczywiście, że tak.
Bagiet.
Oczywiście, plus jeden.
Co ci napisali?
BAGIETSON, BAGIETSON.
Słucham?
Ty szukasz jeszcze zawodnika do M M A, czy ty nie możesz teraz?
Ja szukam, tylko na razie żadna federacja nie chce mnie.
Ja mam zawodnika, Wro- jeden Wronek się nazywa od nas taki.
No jakbyś go skopał, to ja jeszcze bym dorzucił do tego. Tak,
Jak to ci żadna federacja nie chce BAGIETSON?
No na razie nie mam żadnych e, realnych propozycji, o tak powiem.
A to Popo nie załatwił, czy obiecał, że załatwi?
Ale z Boxdelem to kurwa nie ma co obiecywać.
No,
On na...
Ty, a ty naprawdę...
Jak nie, to jest najbardziej formalny człowiek na świecie.
Stary, wiecie jak doszło do walki Mielonka Kizo?
No jak?
W pokoju. Boxdel mówi, zawalczysz kiedyś.
No dobra, ale zacznijmy od tego, że Wojtek Gola nie wiedział, kto to jest Kizo. Kiedyś z nim jechałem do Warszawy i się go pytam, ty Wojtek, jak to jest, że kurwa Mielonidas się bije z Kizo? Tak już tak serio. No to jak? Ja mu pokazuję, kurwa, Kizo Champion. Mówi, to ma dziesięć milionów? Mówię, no chłopie, przecież Kizo to jest kurwa sławny, sławny raper on.
Jak oni się ze sobą biją?
O, i kurwa zaczął piosenki Champion słuchać i kurwa kota Champion nazwał.
Ja korzystam, próbuję każdą furtkę, nawet u ISAMU byłem o kontakt, żeby po prostu coś zadziałać.
Był, był.
No ale niestety sekretarka się odezwała i nie mogłem z panem P porozmawiać.
Ale numer dałem.
Ale numer dostałem. Ja kiedyś taką miałem akcję, przyjeżdża kurier, przywozi za tysiąc złotych węgla, nie? Że zamówiłem kurwa węgiel. Kuźwa, ojciec do mnie dzwoni, mówię, mu, mówi, że gościu z węglem przyjechał. Ja mówię, ojciec, ja nic nie zamawiałem. I nie przyjął tego, nie?
Ale to taki chuj, że nieopłacony węgiel.
Ale no nieopłacony.
To mi kiedyś pizzę przywozili, ale opłaconą już.
Gościu. Ja kiedyś też robiłem taką akcję, że dzwoniłem do ludzi, że tu Radio Maryja, czy chce pan, wygrał pan pozdrowienia na antenie, czy chce pan pozdrowić kogoś? Wiecie, ile wiary pozdrawiało?
Normalnie?
Potem ci Meduza content ukradł.
No normalnie pozdrawiali w pie- pieruny.
Nie, a z kim byś chciał się BAGIETSON pierdalnąć oprócz z tym?
Syna diabła.
Kida bym chciał rozwalić.
Jakiego Sida?
Kogo?
Aha!
A, Krychę!
Krychę, krychę.
Krychę! Kurde, BAGIETSON.
A jesteś pewny, Bagieta, żeby ci się udało?
Byś musiał z...
Ale słuchaj, e, szczerze mówiąc, na tyle ile on trenuje, to powinien tego przeciwnika w pierwszej rundzie rozwalić. Pokazałem mojemu trenerowi kilka jego walk, powiedział, że e, w stójce mogę mieć problem, ale w parterze nie ma problemu.
No to ty w parterze jak wąż, czyli wolisz parter niż stójkę.
Ale w stójce też zadziałam.
Czyli co, obalasz go i dojeżdżasz.
Pawelek wysłał pięć złotych.
Po prostu stójkę przykładowo, czy jakiś walka cieniem coś pokazuje na YouTubie, ale parteru jeszcze nikt nie widział, jak walczę.
Pozdrow chłopaków.
Znaczy ja z nim się trochę przepychałem w zapasach. Silny skurwiel, ale nie wiem, czy jakiś techniczny. Silny jest.
Nie, myślę realnie, że Bagieta był, byłby w stanie najebać Krychę. Czy Casti najebał Kryszce?
No.
Szczerze,
Ci powiem, że on ma kurwa łydkę jak drzewo w deforeście, kurwa, ten...
Snorlax, ogarnij tu!
No,
Jakie porównanie w ogóle.
Snorlax, Paramaxila znajdź.
Tylko szczerze mówiąc, nieważna jest siła, tylko sposób pokonania przeciwnika.
A nie myślałeś tego dalej, jak on ma ten, co pranki robi, co się bili dwa na jeden.
Ten co jako wieśniak wchodził?
Tak, no ten z widłami.
Lukas T V, bez kitu, idealna walka!
Lukas? Za łatwy przeciwnik.
Ale...
Kurwa, ale to...
O.
Jak...
Czego trzeba zacząć, Bagieta.
To niech wejdzie z widłami do oktagonu, żeś miał trudniej, niech z itemami się bije.
<laughs> Ale Bagieta, wiesz o co chodzi? Musisz jakiegoś... Pierwszą walkę musisz wziąć na przetarcie nawet łatwego, tak żeby ci potem chcieli dalej dawać.
Ale słuchaj, jeśli ja załatwię przykładowo lepszego od siebie, to będzie jeszcze lepszy progres.
Ale słuchaj, on już ma jedną walkę wygraną, to jakbyś mu najebał, to już niby lepszego pierdolnąłeś.
No, no, no faktycznie, co racja, to racja.
Ale musisz go tak skończyć, wiesz, nie, że jakimś tam lujem zwykłym czy cepem. Musisz jakoś, wiesz, yy, widowiskowo go rozjebać. Jakieś kolano na twarz piętą, jakieś duszenie zza pleców, kurwa, latająca balacha.
Boxer kiedyś mi rzucił przeciwnika.
Kogo?
Kogo?
Mamona. Chyba jaja, no ale ja psa na, na, na aferkach jak byłeś. Czy na te, ten...
A! Nawet nie, pamię nie pamiętałem.
Wtedy co ja rękę sobie rozwaliłem i po prostu próbowaliście e, do mnie na Instagramie a dzwonić, bo chcieliście numer telefonu.
Żeby kalekę z rozjebaną ręką najebać.
A, a,
<laughs> Co?
Chujowa walka.
a jak wygląda ten Mamona?
Jak to? Ale to, to, to Bagieta miał rozjebaną rękę.
Ja miałem rozjebaną rękę.
Wiem, no wiem, no.
I on by, ma, on by
Ej, a Bagieta z
No,
Mamona.
sucharem?
no ja wiem, no.
Paramaxil z sucharem, proszę, ja nawet się dołożę do tej walki.
<laughs>
A i ty ile BAGIETSON trenujesz?
Ja trenowałem półtora roku.
Flet pozdro Bagieta od Fleta trzy.
Po, w ciągu tego roku zdobyłem pierwszą belkę na białym pasie i teraz zacząłem, później miałem e, rok przerwy i teraz przed wypadkiem zacząłem e, z powrotem trenować i teraz mam przestój, żeby ta ręka się wyzdrowiała, nie?
No.
Biegać możesz czy coś tam, nie?
Mati sześćdziesiąt.
Chyba.
Nie no, bie, pompki, bieganie, takie rzeczy to, to, to robię, nie?
Ruch jest, ruch jest, okej.
Jak pompki?
No wiesz, e, powiem tak, ja zrobiłem teraz przez miesiąc czasu sto osiemdziesiąt metrów kwadratowych elewacji, więc ja ruch mam.
Na jednej ręce.
Ja bym tego pierdalnął w łeb pierwszego. Tego z siekier... nie z siekierą, tylko z widłami.
<laughs> Z widłami.
I to jest, a to jest do zrobienia. To Japczan by zadzwonił, czy ja. E, jesteśmy w stanie ci to ogarnąć, mi się wydaje.
Ja do tego Lukiego ja nie mam... E, to by była taka walka po prostu...
Do Lukasa.
Do Lukasa.
Lukasa, sorry.
No ta, ale wiesz, on może by do ciebie coś fiknął i byś się wkurwił, Bagieta, ty jesteś porywczy.
Wstałbyś ze stołu, byś mu pierdalnął, wodą byś oblał, kopa na klatę byś jebnął. Mi się wydaje, że to by się rozkręciło, bo on głupoty gada, jak tam wychodzi, byś się poirytował pewnie.
I szczerze, nie? To, to ten, by musiał się trenera spytać, czy skok anioła można by wykorzystać w walce.
No.
Co to jest skok
Jaki skok anioła?
Ręce do góry, na jednej nodze i w, wydajesz kopa w locie i przeskakujesz na drugą nogę.
Kurwa, ja cały czas do was gadałem, zmutowany byłem.
Tęskniliśmy. A to weź się zapytaj teraz, dla, bo na pewno chciałeś się dla Bagietsona coś zapytać.
Na pewno chciałeś dla Bagiety jakieś pytanie zadać.
Na pewno chciałeś.
Co na śniadanie spożywane było?
Zupka chińska.
No to jak to, Bagieta? Ty musisz jeść jak zawodnik.
Nie tak
Nie no, bardzo dobrze.
Spokojnie.
Kurwa, Bagietson, ty musisz, musisz pić chleb, kurwa.
Na dzień dobry, na dzień dobry, zupka chińska, potem e, jogurcik, do tego e, ten, bułeczka z rodzynką, do tego jeszcze banan, e, banan, o trzynastej obiadek, później e, wieczorem, e, dzisiaj akurat byłem po frytki z mięsem e, mieszanym, także jeszcze tutaj jakieś słodkie i także...
A, Ja szanuję bardzo, że ta, że z rodzynką, że tak
<laughs> Właśnie ja też jak usłyszałem, że z rodzynką, to mnie pojebało. <laughs> Że tylko jedną rodzynkę dali dla Bagiety. Widać, że dieta jest trzymana.
Rodzynkę starczyło.
No tam było więcej tych rodzynek, ale o, tak powiedziałem.
<laughs> Haha, no to kurczę, zmienia postać rzeczy całkowicie ten posiłek. A propos naszej rozmowy, jakieś kurwa Lukasy T V, a tutaj, tutaj jest walka idealna na tym kanale. No chyba już nie ma, bo Random Bruce spierdolił, ale Random Bruce z Bagietą.
jest,
O kurwa!
Halo, halo, słuchaj mnie?
Cio,
Słuchaj mnie? No chyba prawdziwy. Halo, halo.
Siema.
Cześć Olek! Siemanko! Miło mi z tobą w końcu porozmawiać!
Zajebiście, Japczan! Jak, jak łapa! Jak łapa, byku!
Superancko! Superancko, Olek, dzięki, że się zainteresowałeś, bardzo dobrze jest z rączką, cieszę się, że ten, widziałem twoje wsparcie, jak walczyłem, że tam trzymałeś kciuki, nie to co Arkwell Frajer jebany na bonusa postawił.
Plus jeden.
No, ty tutaj twardo trzymałeś się za kolegą z, z Twitcha, także dziękuję ci ślicznie.
Dzięki, dzięki.
Ja też tam, Ja też tam, kurczę, na, y, wiesz, y, mówiłem, że co to ma być, że Random Bruce'a zbanowali, jak dostałeś perma.
Siema.
No i też się śmiałem, ale to wiesz, bardziej byłem wkurwiony.
Spoko, Nervarien też się śmiał ze mnie. A
No ale wiesz, Nervarien to jest dwulicowy, wiesz, kurwa, jaszczur taki, taki wąż.
Bo ogólnie ja od niedawna jestem taki fan, bo na początku mnie wkurwiałeś w tym raście, nie? Ale ja potem się stałem fanem, bo zobaczyłem full combo, a potem zobaczyłem, jak dostałeś ganka, człowieku, od tych lokatorek.
No.
Jestem takim fanem. Jesteś taki king.
A wiesz, Random Bruce, kto to, kto to wstawił na YouTube'a?
Nie mam pojęcia.
Wstawił to wyjebnik, no nie? Ja se wtedy zaczynałem streamować i, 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 i kurwa siedziałem na disco, na TeamSpeaku tam, na którym siedziałem na streamach i, i oglądaliśmy ciebie i mówię, ja pierdolę, ale przyjebany, pa jaki kurwa debil i tak dalej.
No.
No oczywiście w żartach wszystko. Yy, i, o, I ty kurwa zacząłeś w tym szerszeniu pierdolić i mówię, ty weź to kurwa nagraj na YouTube'a wstawał. Mój serio, serio? No i to zrobił i właśnie od tego się zaczę, zaczęła twoja kariera kurwa random, bo to, to było za mocne.
Coś tam trenujesz jakoś sportowo, nie?
A, tak, no chodzę na, chodzę na, nie, na kung
Kung fu chyba, nie?
Karate.
fu już nie chodzę.
A.
Na kung fu już nie chodzę.
Kurwa.
A coś tam robiłeś z tego, co kojarzę, nie?
E, kursy, kur, na kursy nurkowania chodzę.
Ale,
Dwa tydzień.
Ty, ale powiem...
ale ćwiczyłeś coś kiedyś, coś tam próbowałeś.
No, no, no kung fu ćwiczyłem trzy miesiące, no. Wing Chun.
Ale powiem ci, że musisz wrócić na kung fu, mordeczko.
Bo, bo Japczan fajną walkę wymyślił.
Będziesz się napierdalał z bagietą. Na mojej gali.
Wagowo to samo jesteście.
Daję, daję wam po dwie dychy.
<laughs> A ile wa- I ile waży?
To będzie walka freak fight.
A BAGIETSON ile waży? Bo...
Przypomnij mu, jak mi kurwa nie chciał pieniędzy dawać.
Ja sześćdziesiąt sześć przecinek dziewięć, ale rosnę w górę.
Ale ekipa.
<laughs> Ej, to ja byczku z osiemdziesiąt już prawie ważę.
No ale to wiesz, no.
W tym momencie.
To zrobisz wagę w dół.
Spokojnie, zanim ta walka będzie, to ja tą wagę zrobię, spokojnie.
Stary, no ja z tobą nie mam szans. Rzucisz we mnie rowerem i po mnie.
Bez rowerów, bez rowerów podobno ma być.
<laughs>
Japczan mówi,
Nie, bez
Bez
że bez,
rowerów.
roweru.
bez itemów.
Na gołe... Nie, nie na gołe pięści, w rękawicach. Możemy to nawet zrobić w full ochraniaczach u mnie na streamie, jak żadna federacja się nie ten. Ja też dobrze zapłacę.
I bagietki i sienia szczura pokaż swoją fasolkę wszystkich smaków o o o o
Jakby na High League albo Fejmie, to nie ma problemu.
O tak nakurwia temu góry, no.
o o o o mniejsze większe mniejsze wie.
Nie wiem, no cała chata mi się trzęsie.
Wiesz co ja robiłem kiedyś z sąsiadami, jak jeszcze byłem sławny, miałem pieniądze? Kupowałem skurwieli. Ja mnie wkurwiali.
Kupił mnie.
Naprawdę. I teraz mam tylko samych fajnych.
No to nie mam.
Siema, Laucika.
Ty, młody, weź
Cześć.
Nie no, kurwa.
suchar przyjdzie po fajki zaraz.
No przestań spermić, kurwa, już, no.
A, to suchar może przyjść, no.
Dawid Goliata też pokonał, a był większy.
No i co powiesz na takie zarzuty ran random?
No to ja byłem Dawidem. <laughs>
No nie, no przepraszam bardzo, jak
Uuuu.
Uuu.
Ja tu wyczuwam realny konflikt.
ważysz osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, ja sześćdziesiąt, to ja jestem Dawidem. Sorry, że przerwię.
Słuch... Jasne, mów bagietka, to, to twoje show, nasze
Ja byłem,
Mów, mów, mów.
wszyscy, nasze wspólne, każdy może coś powiedzieć.
ja byłem w Jerozolimie e, miesiąc czasu, nie paliłem przez miesiąc czasu, regularne jedzenie i przytyłem pięć kilo.
A w
Ale gdzie ty byłeś?
W
W
Jerozolimie.
Jerozolimie?
Jerozoli-, w Jerozolimie.
O kurwa,
W Jeziorach Wielkich chyba, ty serio tak byłeś
Nie, nie! Galilea, Jerozolima, te strony.
Ale jak, ale czekaj, ale co się stało, że się coś tam wziął?
Co tam robiłeś?
No po prostu byłem jako wo- wolontariat i tam pomagałem i po prostu
Betlejem.
O.
działałem.
Wow!
To się szanuję!
Wow.
Bardzo miło.
Zajebiście.
Pokczam wtedy.
Bagieta.
Generalnie byłem już trzy razy.
Serduszko.
Raz na miesiąc czasu, później byłem dwa razy po dwa tygodnie.
A tam
I co tam robiłeś? Jak się, jak się tam pomaga w tej Jeroz Jerozolimie?
No wiesz, no trzeba trochę posprzątać, yy, no wiesz, coś tam odmalować i jako wolontariat to to.
Ale w kościele czy gdzie?
E, U sióstr zakonnych.
Aha.
Siostry zakonne, one pochodzą z Polski i tam zostały osadzone i one tam prowadzą dom, dom polski.
Osadzone.
Za to je skazali.
I powiem tak, że
Ja pierdolę, szczura zjem tak.
No.
nie wiem, nie wiem, czy znacie historię nazwy Bagietka Michał.
Od świętego Ar Michała Archanioła.
Nie, bo ja zanim wyjechałem do Jerozolimy, miałem nazwę kanału Werwolwers Micha e, Wilkołak, czyli...
Jak?
Nie no, wymyślasz, wymyślasz, teraz to już wymyślasz. BAGIETSON, teraz to już kurwa wymyślasz.
Nie, nie.
Kurwa, kawę wyplułem przez okno, kurwa, bym się nie wytrzymał. Jakim, jaką miałeś kurwa nazwę?
Werwolwers Michał, czyli po polsku Wilkołak Michał.
Ty, to ty jesteś kontrą na wam... To... To ty jesteś
Widzowie potwierdzą. Moi starzy widzowie potwierdzą.
To ty jesteś kontrą na Dracula, kurwa! Nie chcesz przyjechać tutaj z kuszą, kurwa, na polowanko, kurwa, do Warszawy?
Ja z kuszą to latałem na, na, na belkach i goniłem Disa po, po strychu. Yy, I byłem w tej Jerozolimie i siostry przyniosły bagietkę z kolacji, nie? I mówią do mnie, e, Michał, ale ta nazwa, ten awatar to jest awatar szatana i to i tamto. I wpierdalam sobie tą bagietkę w bagietkę, nie? I mówię, a od teraz będę bagietka Michał, bo jestem taki długi i taki chudy.
Nie, no Nie no, troluję.
Nie, ja, ja nie wierzę.
Nie wierzę, nie wierzę w to, nie wierzę.
To jest, to jest zbyt mocne.
Ale, ale no, zobacz, ty, ty kurwa, jaki on jest kreatywny, bo, bo ty se, ty se od nazwiska dałeś, a on se wymyślił
To jest-
No tak.
sam.
Szczuras to od, od zwierzątka. Dobra, Random Bruce T V. To już jest kurwa, to już to, to mnie naprawdę interesuje.
No historia jest prosta, no to random, czyli po angielsku losowy, jakby ktoś nie wiedział.
Bagieta Wysłał
No, bo jestem losową osobą, tylko nie wiem, siedzę sobie i nagle powiem, puściłem bąka tak losowo.
tego
Dlatego nazwałem się random, bo jestem losowy.
Spoko.
Bru
Spoko porównanie.
Bru Bruce mam, bo lubię Bruce'a Lee.
Uuu, to temu stąd te kung fu się wzięło u ciebie w życiu.
A ku, kung fu y, uczyła tego, y, Ip Man y, Bruce'a Lee.
A, A, T, a T V,
Spoko.
No.
T V mam w niku dlatego, że nie wiem, czy kojarzycie kiedyś starego Kersa. A chciałem sobie wejść do Krzysia pogadać z nim i wpisuję nick, nie? Jaki mam, no to wpisałem sobie RandomBruce, no to pokazuje mi, że jest zajęty. No to wpisałem RandomBruce T V i mi na Twitchu zmieniło nickname, nie mam pojęcia jak. No dlatego jest T V.
Proszę.
No i tyle w sumie.
A ja myślałem, że lubisz oglądać telewizor, kurwa, na końcu powiem.
Nie. Ja, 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 miałem, ja miałem kiedyś nick RandomBruce, ale mi zmieniło na T V przez Kersa.
No, że jak byłem tam w czwartej, trzeciej podstawówce, to chodziłem do lasu, żeby mnie komary gryzły w dupę, ja waliłem konia do tego.
Muszę sobie To może być mocne chyba. Ja wrócę po Czekajcie, dajcie.
I na drzewo spuszczałem się. To o tym ci mówiłem?
Nie, ale jakoś mnie to nie dziwi.
A to wiecie, to trzecia, czwarta podstawówka, whatever.
No, no.
Nie, kurwa!
To wie, może teraz nadal to robię, hehe. Nie no.
Nie!
Nie, nie znałam cię od tej strony, Brusik.
Kurwa, szedłeś do lasu, żeby ci komary gryzły w dupę, żebyś se mógł zwalić konia, kurwa, do tego?
Stary, to nie wiem.
Historia na faktach?
Ja byłem wielkim fanem Olka wtedy.
Była.
No dobra, ja w podstawówce, kurwa, nie chodziłem do lasu, żeby komary gryzły w dupę i żeby walić przy tym konia.
A co robiłeś, Japczan? Niedź- Tego, misia pukałeś?
Nie, to nie jest nic dziwnego, Olek, na spokojnie.
Też nie pukałem misia.
Możemy tego? <laughs> Grać?
Ja, ja do lasu idę z, z łukiem i udaję zero zero siedem.
Kurwa, ale że Parisa nie było przy tych rozmowach, on by na pewno swoje trzy grosze dołożył do tych przemyśleń, co tutaj się kurwa wydarzyły. Szkoda, szkoda, że tutaj obsówka lekka się zdarzyła. Jesteś kurwa takim koksem, Olek, od dzisiaj.
Środzie W środzie był taki Tomek, Ogór na niego mówili, dendrofil.
Szukaj Parisa.
On przez całe wakacje, przez całe wakacje on chodził do parku i dłutem robił dziurę w drzewie. I wam przysięgam, że o piętnastej kiedyś, jak yy, wiesz, dzieci ze szkoły wychodziły, on to drzewo zrobił. I tylko mi się z tym kojarzy ta historia, że jeżeli porównać mocne historie, to to jest właśnie...
No, do, no dobra, ale ile ten Tomek miał lat? Bo ja byłem dzieciakiem.
Gdzie no zamknęli go, już go nie ma.
Dobry wieczór, dobry wieczór, witam.
Dobry wieczór.
Witam, witam.
Siemanko.
Dobry wieczór.
Słyszałem, jebany bez beku zamknij
Słyszałem, słyszałem o tym waleniu konia przy komarach. W ogóle
Dobre, dobre, nie?
Że możesz Kurwa, gronie do
Prosta sprawa, wariacie.
No generalnie, jeśli chcesz mocne historie...
O kurwa, ale ekipa tu jest! Przecież to jest bagieta!
No kurwa!
Bagieta gra z nami?
I samo jak chcesz ostrej ten... Czy widziałeś człowieka, który wsiada w pociąg towarowy i później wyskakuje na, na tory, jak pociąg je, jedzie?
Ale to nie ty.
To ja.
Co ty pierdolisz?
Nie no.
Gadasz.
Daj linka.
No nie, akurat tego nie nagrałem, nie nagrywałem.
Jeszcze nie byłeś youtuberem.
Bagieta jakby kumple teraz, znajomi będzie.
Nie byłem youtuberem. E, generalnie było tak, że z kuzynem i kumplem byliśmy w jednej miejscowości i oni stwierdzili, że jadą do domu, a ja na stopa do siebie do domu. Ale mieliśmy wypite i wsiadłem dwa wagony dalej. Ja tak patrzę przed tą miejscowością, czy oni wyskakują, czy nie. Mówię, kurde, chyba jadą dalej.
Dobra, jadę. Jedna wioska, druga wioska. Ja mówię, piernicze, wy, wysiadam, bo dojadę do e, końca stacji i tam mnie złapią. Wyskoczyłem na tory, zgubiłem moje najlepsze okulary przeciwsłoneczne i wyskoczyłem, pozbierałem się i dzwonię do nich. Gdzie wy jesteście? No w domu. Jak w domu? Patrzałem, czy nie wyskakujecie, nie wyskakiwaliście. No ale my przeszli na drugą stronę e, wagonu i wyskoczyliśmy na e, trawę, nie na tory.
Kurwa, ty masz życie jak film akcji, chłopie. Co się dalej działo? Opowiadaj.
Giry niepołamane, wszystko git?
No wszystko git chyba.
Kręcisz filmy, mordziu.
Chodzę i trenuję, nie? Moja pierwsza dziewczyna była obracana w maluchu.
Co?
O kurwa.
Wow!
Kurwa!
Szacun, kurwa!
Jaki kolor, jaki kolor?
Podoba.
Masz filmy z tego?
Oliwkowy malowałem e, wałkiem.
A czemu już nie jesteście razem, japczan? Boże, japczan, kurwa. Bagieta, Bagieta,
Nie, spokojnie, u mnie, u mnie Paris wszystko w porządku, ja dalej z Paulinką. Ale u Bagiety.
Ja, no to elegancko, trzymam kciuki za was. Ale co się stało, Bagieta, w twoim związku?
Ja za wa- ja za was też.
Pewnie ktoś poszarżował, co? Bo ty jesteś, widziałem cię, kurwa. Nóżka tutaj zgrabna, rureczki ubrane, lakiery, pewnie coś lubisz obrócić, co? <laughs> Mordziu, ty moja.
Przyszedł Paris.
Mnie pytanie?
Czekaj chwilę, Bagieta.
Do ciebie,
No, do ciebie gadam, no.
Do ciebie, no.
Nie? Już widzę, że ego wyjebało ci po jednej loży szyderców.
<laughs>
Już
Cześć, siemka, siemka.
Siema, mamo!
Siema, mamo.
Cześć mordeczki, chwilka momento. Cześć, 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 bo kurde mam was tak głośno, że nie ogarniam tego.
Ja na loży szyderców dałem
No.
Nie,
tylko pięćdziesiąt procent siebie, to co powinno być. Błoński czy kto tam był?
A ty za nim nie przypadasz.
No kurwa, wcinał się w moją rozmowę, ja tu chciałem poddymić, a tu przyszedł. i-
Dobra, następnym razem go nie będzie. Mnie też pewnie Bagieta, ale chuj tam. <laughs>
No, nie, nie zatrudnią nas już, chyba.
Ty, to Bagieta nie, roz... nie rozwinąłeś skrzydeł, bo ci Paris przeszkadzał wtedy, tak?
Ja siedziałem cicho, ja siedziałem cicho.
Gdzie? Przy Bagiecie każdy słuchał, kurwa, uważnie.
Ja nie wiem.
Nikt nie przeszkadzał, tylko, tylko
Nawet się złamał.
Błoński ci przeszkadzał?
Błoński przyszedł, wiesz, torebka Gucci, tu ten, wiesz. Nie potraktował Bagiety z należytym szacunkiem, ale za to odpowie Bagieta, ja do tego doprowadzę.
A zlekceważył cię, poczułeś, że da, dy, dyskredytuje twoje, ciebie, tak?
Kurwa, przy- przywitał się, ale tak dopiero... Tak jakby, kurwa, Po chwili, Po chwili.
Od niechcenia, tak? Od niechcenia.
Osło.
Właśnie.
Jakby doszło, tak jakby doszło do niego,
Chciał ci, chciał ci zakomunikować, że nic dla niego nie znaczysz. To jest taka komunikacja niewerbalna, wiesz o co chodzi? Lekko cię olał, no, no, to są takie gierki.
Tak jakby- no, tak jakby go doszło, że no kitowo by wyszedł przed widownią, że ze mną by się nie przywitał. Nie?
Aha!
O, taki psycholog, Bagieta!
A!
ja pierdolę, jak ty się rozkminiacz.
Czyli on się przywitał- Kurwa, jak on się tylko przywitał, żeby wiesz, żeby go nie wyzywali, to chuj z takim przywitaniem, Bagieta, nie dziwię się, że jesteś wkurwiony.
No ach, ale ty, Bagieta, powiem ci, że ty profil psychologiczny widzę, że ty rozkminiasz ludzi.
A ty, Paris, słyszałeś, jaki nick miał BAGIETSON przed byciem Bagietsonem?
Nie.
Pierdalam tą bagietkę, nie? Jem, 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 mówię, od dzisiaj jestem bagietka Michał.
I one cię
Jestem taki długi i taki chudy.
W zakonie, kurwa, sióstr za- zakonnych to zostało nadane mu te imię.
Świetne, świetne.
Święte!
Te historie są takie, czuć, że to jest prawda, kurwa, nie? Deska do deski, świetne. Powinien właśnie w takim kierunku Bagieta iść.
Powiem ci tak, że starzy, Starzy widzowie potwierdzą to. To jest tak, że...
Ale nie, Bagieta, my ci ufamy, my sobie to ufamy.
Nie no, Wolbers pasowałby do ciebie.
My sobie to ufamy, to nie...
Stary, po co miałbyś wymyśleć histor- historię z jedzeniem bagietki, kurwa, nie?
Wierzycie, że byłem na Instagramie? Bo widzowie też nie wierzyli, że byłem we wojsku. Bo ja we wojsku to jest, jestem elektromechanik, kierowca wyrzutni przeciwrakietowej.
Ale to...
Kurwa!
Co jest kurwa? Dobra, to jak będzie pobór...
Nie, Bagieta, chyba sobie żartujesz, nie?
To w...
Poważnie?
Nie, to jak co, to wejdź sobie...
No gdzie? No już wchodzę.
wejdź sobie bagietka kropka Michał
Michael, no.
Kropka Michał na Instagramie.
No i dzięki za PayPala.
I tam są zdjęcia. Powiem tak, że byłem trzeci, najlepszy z pokoju co do strzelania na strzelnicy.
A ile było w was w pokoju? Trzech?
Dwudziestu.
O kurwa, nie, to żartowałem, tak chciałem trochę poddymić, nie? Ale ty widzę, Bagieta, masz głęboką tą, taką historię.
Ty wejdź na tego Instagrama.
Na Instagramie.
Kurwa, naprawdę ma biały pas z belką, kurwa, Bagietson. Ja myślę, że ma biały i tak se dla jaj gada, a on normalnie belka jest. A gdzie ty jesteś na tym czołgu Bagietson z rakietowym?
No akurat na czołgu nie mam, bo takich rzeczy nie można udostępniać.
Jest.
Ja pierdolę, jaki młody kozak!
No pewnie, że
Ej, ale ty kurwa bez kitu jest nawet zdjęcie z tej Jerozolimy.
No jest! Ja teraz w przyszłym tygodniu jadę budować wiatrak zabytkowy.
Nie, no ale gdzie ten wiatr będziesz budował?
Gdzie ta Jerozolima?
Ty, bo stary, bo powiem ci, że...
jest, Jest, jest.
No już!
Cięż, wiesz, ja ci wierzę, ale ty tych historii masz, że to...
Zdjęcia z wiatraku też są. Zdjęcia z wiatraku na Instagramie też są.
Ale taką małą czapkę miałeś, kurwa, na tym zdjęciu.
No tak trochę. Dużo e, potrafię, na przykład taki suficik zbudować, jak jest na Instagramie.
Dobra, panowie i panie, to odpalamy machinę.
Ty młody tu byłeś.
Dobra.
Tak.